Witam kochani widzowie na C S G O Skins. No i z kodzikiem promocyjnym O G Kuba dostaniecie pół dolarka na farta, dziesięć procent przy doładowaniu, dodatkowo dwa centymetry większego fiuta. Życzę wam super dropików i dziękuję, że mnie wspieracie, a za wspieranie mnie klasycznie nagroda. Już jutro, czyli piątego startuje giveaway na kostkę od dziesięciu złotych, a dziesiątego od stu złotych. Te dwie kostki do wygrania, jak widzicie, a będzie ich więcej. Za kilka dni dodam kolejne dwie, cztery, więc na spokojnie. Dodatkowo jest drugie losowanie na skiny na Instagramie. Wystarczy, że wyślecie dowód wpłaty na Instagrama. No i tutaj od dziesięciu złotych jest do wygrania to. No i od dwustu złotych do wygrania jest sto, dwieście złotych, jeden los. Skina z komentarzy wygrywa Wojtek. Okej, <laughs> dzięki. Yy, gratuluję. Ja też skinka wygrać z komentarzy. Sub, like, komentarz. Miłego oglądania, powodzenia. Ze mną wybitni, wspaniali ludzie, czyli Ciasteczko, D M G, Miszczu i Naturalson.
Siema.
Tam.
Ale ty pokręcimy. Już tą kakarakę czuję do D M G, brakowało jej. Damy tak, tak, tak. Tylko was tutaj proszę, byście nie dawali skrzyneczek eventowych, bo znikają za dwie godziny. Tych procentówek.
Nie, specjalnie wcisnę.
A, specjalnie, no dobra.
Tak, specjalnie, bo on jesteś pedrylakiem jebanym.
Petrylakiem jestem. No te letnie okej, ale eventowe znikają, to nie ma co kusić.
Letnie okej! Wazonik!
Wazonik to już usiadł, wiesz?
No czwóreczka wolna.
No widzę. Czwórka wolna. Bracia, daję.
A to siadam.
O, wygraj kakarakę zrobi, fajnie.
No, wiadomo.
<laughs>
Procentóweczki.
O!
Nie wygra, nie wygra.
Monster Mashup.
No tej golducha czuję z walizy.
Będzie palica, no będzie.
<laughs> Waliza będzie.
No.
Widzowie, wi-, widać, że schudłem? Obiadu dziś jeszcze nie jadłem.
O, jest mocny gaz.
Kurwa, i wygra to.
<laughs> Nie wygra, nie wygra. Mocny gaz. <laughs>
Mocny gaz na trójce siedzi.
Szkoda, że D M G. O.
No i robimy chama, dobra, przyszykujcie tam się.
No. Niesamowite.
No, to natura, zostaw miejsce mi na tego hama.
Ale teraz jest.
Si jaja, kurwa.
Tylko nie dawaj tych lorek i tak dalej, co nie?
Aha, bo one są już znikają, ta?
No, no.
Tak, tak, za pięć godzin znikają.
Kurwa, to nie będzie ham, ale chuj, no nie?
Kurwa, to ja nie mam co, co, co zrobić.
Masz ametysty.
Ja ci, ja ci ciastko nie zostałem miejsca, wiesz o tym.
No to, to cię podsiądę.
Tak?
Yy, dobra, to zrobimy tak, ale to może być jakiś taki...
Nie no, wejdź co jak chcesz, wejdź.
Może być za piątkę?
No może, może. O, mi nożek poleciał, fajnie.
No dobra, idealnie jest.
<laughs> Dobra.
Yy, dobra, jest gicior. Zapraszam.
Ale ściek ty.
No, a jak nie można procentóweczek, to kurde...
No to będą ścieki, tak?
To nie, <laughs> nie, nie czuję tego, no.
A tak to nie ma ścieków.
No to wiadomo, że proficik będzie dobry.
Nie no, będzie kurwa taki o, nie? Taki o.
Ja coś czuję, że Wazon wygra jak zawsze. W takiej bitwie.
Ale się schapie tu.
Ale będzie Profitowicz?
Będzie, stary,
No tak, no patrz.
Przecież tej bitwy się nie da stracić, stary.
będzie. Mm.
No oczywiście, że tak, oczywiście.
Piękna bitwa, piękna.
No i ją wygrałem, wiadomo.
To debil, to debil.
No się cieszę.
Czego, czego ten debil?
Tak. Ale mówił, że pod ciebie zrobił.
Ale zawsze jest tak, że ja robię jakieś gówno <laughs> i Wazon zgarnia. I traci na tym.
Bo jesteś psem zwykłym.
<laughs>
Dobra, teraz ja wygrywam i robię powtóreczkę.
<laughs> Nie, nie, nie. Już wolę by Rysiu robił battle.
O kurwa.
Ale ja będę robił.
O, za siódemkę.
D M G pod siebie robi.
siedem tysięcy ten, ten karambit?
No kurwa siedem tysięcy, a co?
Znaczy po prostu w Gracjana bitwach nie ma takich w ogóle skinów, wiesz? <laughs>
No.
No zawsze ten zatr...
No tutaj profit jest.
User in your channel timed out.
Szkoda, w moich są, w moich są.
O, murzyna nam wywaliło.
Znowu paluchem kabel przeciął, ty.
No wiesz go tymi girami.
No i teraz zmieniamy, kurwa.
Na bank tam, na bank przykrywka na zapas kupiła z sześć kabli i tylko podłączają nowe, jak przegry ten przetnie paluchem i chuj.
O, underdog teraz.
Teraz underdog, dokładnie tak.
O, powtóreczka z rozrywki tak zwana.
No,
A.
No i ładnie, ładnie.
początek okej. Każdemu się podoba.
Jakoś mi się nie podoba.
O kurwa.
No dobra, byle dla mnie poleciało i będzie git.
Aleście kurwa.
No, no git.
Za dużo z D M G, ej, tylko za dużo z D M G chyba siedzisz, wiesz, się udzieliło.
Stary, dobra batla, nie pierdol.
Zrób tańszą za trójkę, co? Już prawie wyzorwany jestem.
No kurwa, to dobrze akurat.
Właśnie chujowo.
Właśnie zajebiście.
To chyba nie jest mój dzień.
Aby kurwa twój dzień się już nie pojawiał tu na stronie.
No nie no, no co ty. Lubicie, gdy wygrywam, dobrze to wiem.
Co ty mówisz, debilu? Co ty pierdolisz, człowieku?
Stary, to jest mitoman.
Dobra.
No to mamy problem.
Oby nie D M G i nie Wazon. O, o.
Nie daj tego golducha na jedynkę i wyjebane jajeczka.
Nie, już go za dużo dało, już się znudził.
D M G Asimowem cię zdymał.
<laughs>
Ty, zaka...
<laughs>
Co jest? O, tak jest... O, taki sam, fajnie.
No to mamy problem.
O, teraz wazonik? Ta.
D M G nie masz problemu, spokojnie, to wygrywasz.
No D M G tak, ty zgarniasz.
Ty drogi jest ten Asimow.
O, masterpiece.
Ty, ale goń mi tymi Asimowami.
Dobra, daj mi jeszcze jednego takiego Asimowa.
Kurwa.
No profitowić będzie.
Dobra, to daj Huntsmana lore. Kurwa, nie starczy.
Fiu, fiu, fiu.
Za pięć stów. Dobra. No, ładnie, ładnie, bardzo ładna bitwa. Wracamy do żywych.
Widzisz, ile osób się cieszy, jak wygrywasz, kurwa, nikt z bity.
A ile się cieszyło, jak ty wygrałeś?
Kurwa, przynajmniej ze dwie.
User joined your channel.
O, wrócił.
Jestem.
<laughs> Znowu ka- no, kabel przeciąłeś paluchem?
Nie. Ale podobnie.
Podobnie, okej. To trójeczka jest wolna, już nie jest. O, ściekulec. Rysiu chyba jeszcze nie wygrał, ta Rysiu.
No i nie wygra.
O, D M G teraz robi bitwę. Szykujcie się.
O, teraz jak zrobię bitwę.
O, mogułki?
Albo nie robi.
E, tanie.
Nie no, fejdziki jeszcze na koniec.
No, robi bitwę na pewno.
Ech, no taka oto batla.
Pokaż im to gówno, pokaż im to gówno.
<laughs>
Czyli co, chcecie teraz pora na hama?
O Boże. No pokaż go, pokaż.
Ale to...
Ale zrób takiego naprawdę hama.
Ale to... <laughs> to... No nie ma lorek, nie, nie mogę wstawiać, to nie ma co. To musi być w ten sposób hamidło.
No co, tylko lorki ty otwierasz?
No, lork jeden procent to jest moja ulubiona skrzynka.
<laughs> Zauważyliśmy ostatnio.
To mogę sobie wbić na tego bitewkę?
O.
Zapraszam.
No możesz.
Możesz, bo to i tak gówno będzie.
No tak, bo jak ten ścierwus kurwa robi ścierwą, to... to, to...
Ścierwo zrobi ścierwo. O, ja pierdolę.
No, wiadomo, wiadomo, kurwa.
Ale wygrasz.
Nie, nie wygram.
Ale co to daje, kurwa, cały czas?
To co robisz, to daje, kurwa, no.
No,
O, pod Rysia.
O.
wiadomo, kurwa. Śmieć.
Rysiu zwrocik, Rysiu zwrocik, proszę bardzo.
No, no, dobra, robię.
Dobra, Rysiu. All, all in, siedem sześćset.
Ale zrób coś z potencjałem, Patryk, kurwa, co?
Nie no, zrób ścieka kolejnego, co ci?
Dobra.
Co ci kurwa szkodzi?
W sumie do gąski to leci, no rób ścieka. Dobra, niech będzie.
No co ci kurwa szkodzi?
Za ile? siedem ile?
Niech będzie.
siedem sześćset.
Okej.
<laughs> Okej, jaki zadowolony.
siedem sześćset piętnaście?
Ale zrób takiego ścieka, którego się nie spodziewałem nawet.
Będzie, będzie.
Nie no, robię takiego normalaka w miarę.
W miarę.
Takiego mieszańca jak natural robię.
No, tu jest potencjał. O, jeszcze D M G nie ma.
A to mam wbić?
No, wbijaj, wbijaj, wbijaj.
Nie, nie.
Wbijaj, D M G, no.
Już pokazałeś swoje ścieki.
Ale to będzie takie same gówno jak od D M G, przecież on się od niego uczył bitwy robić.
Przecież to są bracia. Tylko że jeszcze, jeszcze pykają w dodatku.
Ja pier...
<laughs>
No tak, <laughs> takie same gówno.
To dopiero po...
O, a jednak!
O!
Zwyzywaliśmy i dało.
Oho, oho, oho.
Mam nadzieję, Gąska, że tego nie wygrasz. Za to, co powiedziałeś.
Że ścieka zrobiłeś.
Dygas, dygas.
To?
For you, for you battle.
For, for me, for me to na spokojnie, jak for me. A ja też wyzywałem.
<laughs>
<laughs> Każdy wyzywał.
Ale ja mogę chyba ewidentnie.
Dwa. Te leopardy są ładne, leopardy.
Nie, po prostu Rysiu nie usłyszał to ucho, co wyzywałeś.
Ta.
Ha. No to też spoko.
Boże. Ja pierdolę.
Dobra, teraz niech da.
Rychu.
Teraz albo nigdy.
Rychu peja solówka. Gówno da.
Zbraknie chyba, ta.
No braknie, braknie.
Dawaj Black Pearla za czterdzieści osiem.
No za sto od razu. No i chuj, <laughs> wyzerowany szybko.
Ale nie było takiego gówna, jak po
No ta.
No nie no, bitwa dobra.
Rysiu można było się spodziewać.
Najlepsze chyba dzisiaj nawet. No co, D M G mnie zdemą swoimi battlami.
Przy tym, co serwował D M G, to nie ciężko, żeby to była najlepsza bitwa.
<laughs> No tak, nie róbcie tych battli co on, like, subik, no i miłego dnia, elo.
Nara.
Elo.
Dobra.